Czy słyszałeś kiedyś, żeby ktoś powiedział, że szatan był przywódcą muzyki w niebie? Wydaje się to dziwnym, wręcz niewiarygodnym pomysłem, prawda? Ale czy istnieją na to jakieś rzeczywiste podstawy? Czy też jest to tylko kolejny mit, który z czasem się rozpowszechnił? Dzisiaj zagłębimy się w Pismo Święte, aby dowiedzieć się, co Biblia naprawdę mówi o szatanie, muzyce i niebie. Przygotuj się, prawda może cię zaskoczyć. Wyobraź sobie niebo, miejsce pełne piękna, radości i nieustannej modlitwy. Niebiańska muzyka wypełnia każdy zakątek, a aniołowie śpiewają pieśni chwalące Stwórcę. Ale gdzie w tej historii pojawia się szatan? Czy anioł, którego dziś znamy jako szatana, mógł kiedyś przewodzić temu potężnemu kultowi? Biblia ujawnia, że szatan nie zawsze był zły. Na początku był znany jako Lucyfer, wspaniały anioł stworzony przez Boga, ozdobiony kamieniami szlachetnymi i pełen splendoru. Jednak w pewnym momencie tekst zmienia kierunek i wspomina o czymś zaskakującym, czego wiele osób nie zauważa. Przyjrzyjmy się bliżej księdze Ezechiela 28:13. Wiersz ten nie jest symbolicznym ani niejasnym opisem anioła. Niesie ze sobą coś znaczącego. Zwróć uwagę na zakończenie wersetu. W tobie była robota twoich bębnów i twoich piszczałek. W dniu, w którym zostałeś stworzony, zostały przygotowane. Czekaj. Perkusja, piszczałki, instrumenty muzyczne. A najbardziej imponujący szczegół: nie byli wokół niego, ale w nim. Dokładnie tak. Tekst mówi, że Lucyfer został stworzony z instrumentami muzycznymi wkomponowanymi w jego istotę. Nie był po prostu przystojny, był dosłownie stworzony do muzyki. Nasuwa się więc głębokie pytanie, po co Bóg umieścił instrumenty w ciele anioła? Zatrzymaj się na chwilę i zastanów. Nie mówimy o istocie, która od czasu do czasu sięgała po harfę. Mamy do czynienia z dziełem, którego rdzeniem był dźwięk. Tamboris odnosi się do instrumentów perkusyjnych, a fifaros do instrumentów dętych. Wszystkie one w Biblii wiążą się ze świętowaniem, uwielbieniem i obecnością Boga. Dlaczego więc to było częścią pierwotnego projektu Lucyfera? Zanim odpowiem, chciałbym, żebyś zastanowił się nad tym głębiej. To, co tu widzimy, to nie tylko szczegół artystyczny, to celowy projekt. Bóg nie powiedział: Lucyferze, oto flet. W zasadzie powiedział: Lucyferze, ty jesteś narzędziem. I to wszystko zmienia. Otwiera to nowy wymiar zrozumienia.
Jeśli Lucyfer został stworzony, aby w naturalny sposób wydawać dźwięki, to jego rolą nie było tylko odzwierciedlanie chwały Bożej poprzez swój wygląd, mógł on również przygotowywać atmosferę wokół tronu poprzez oddawanie czci. A teraz nadchodzi naprawdę intrygująca część, którą omówimy później. Wyobraź sobie jednak taką sytuację. Jeśli Lucyfer był przywódcą niebiańskiej czci przed upadkiem, to co twoim zdaniem próbuje kontrolować dzisiaj? Ale wybiegamy trochę w przyszłość. Na razie najważniejsze jest zrozumienie, że projekt Lucyfera ujawnia jego przeznaczenie. A cel ten był bezpośrednio związany z oddawaniem czci. Muzyka nie była tylko czymś, co robił, była częścią jego osobowości. Dlatego ten werset z księgi Ezechiela jest tak aktualny, nie jest tam przypadkiem. Odsłania nam coś, czego nie powinniśmy ignorować. Wróg twojej duszy już stanął przed tronem Boga. Nie w milczeniu, nie w walce, lecz w uwielbieniu. I to, do czego został stworzony, będzie później próbował wykorzystać przeciwko Bogu, który go stworzył. Nie traćmy z oczu tego punktu. Jeśli szatan odszedł od kultu, możemy być pewni, że nadal próbuje kontrolować kult dzisiaj, a dotyczy to również muzyki w naszych czasach. Kontynuujemy tę refleksję za chwilę, ale na razie pozwólcie, aby ta prawda zapadła wam w pamięć. Lucyfer nie grał na instrumencie. On był instrumentem. A teraz pojawia się najważniejsze pytanie. Jeśli Lucyfer został stworzony z instrumentami w ciele, jeśli jego forma była czystym dźwiękiem, ruchem i pięknem, dlaczego Bóg miałby to zrobić? Dlaczego miałbyś dać jednemu aniołowi tak wielką moc, tak wielką obecność i tak wielki wpływ? I nie chodzi tu o byle jaki wpływ, ale o wpływ muzyczny. To jest punkt zwrotny w naszym dialogu. Ponieważ im lepiej zrozumiemy, dlaczego Bóg stworzył Lucyfera w taki sposób, tym lepiej będziemy w stanie zrozumieć, co poszło nie tak i dlaczego nadal ma to znaczenie. Powiedz mi coś. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego muzyka ma na nas tak wielką władzę? Dlaczego pojedyncza melodia, akord, głos może całkowicie odmienić nasz stan umysłu? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego słuchając starej piosenki możesz poczuć radość, smutek, nadzieję, a nawet pokusę? To nie przypadek. Ponieważ muzyka to nie tylko dźwięk, to także coś duchowego. W niebie muzyka nie służy rozrywce, istnieje dla oddawania czci Bogu, dla jedności z Nim, dla wyrażania chwały. I tu wszystko zaczyna się zmieniać.
Aż do tego momentu Lucyfer nie był złoczyńcą, nie był potworem. To było oszałamiające, prawdziwe arcydzieło piękna i dźwięku. Ale co było przyczyną jego upadku? Co zamieniło niebiańską harmonię w piekielną rebelię? Jedno słowo – duma. Zanim przejdziemy dalej, musimy tu zrobić przerwę, ponieważ to, co dzieje się później, jest jednym z najważniejszych momentów w całej Biblii. Jeśli to zignorujemy, nie będziemy w stanie zrozumieć, co do dziś motywuje szatana. W księdze Ezechiela 28:17 jest nam jasno powiedziane: serce twoje było wyniosłe z powodu twojej piękności, a zgubą twojej mądrości stałaś się z powodu twojej świetności. Spróbujmy to zrozumieć. Lucyfer spojrzał na swoje piękno, swoją mądrość, swój blask i zamiast czcić Boga, który go stworzył, zaczął czcić samego siebie. Chcesz zobaczyć obraz tego, jak duma niszczy życie? Zaczyna się tak. Najpierw pojawia się dar, potem przesadne skupienie się na sobie, a na końcu upadek. Ale nie przesadzajmy, bo w chronologii tej historii jest coś ukrytego. Muzyka staje się bronią, a zaczyna się od dumy. I nie mówimy tu o zwykłej arogancji, jaką widzimy u artystów czy celebrytów. To było coś głębszego. Lucyfer nie chciał tylko być podziwiany, chciał być jak Bóg. A Księga Izajasza 14 pokazuje nam, co działo się w jego umyśle w tym decydującym momencie. Wstąpię do nieba, wywyższę swój tron, zasiądę na górze, uczynię się podobnym do Najwyższego. 5 stwierdzeń, 5 chcę. Każdy z nich przepełniony jest buntem, każdy z nich odciąga Lucyfera od jego prawdziwego celu. A oto prawdziwa tragedia. Lucyfer chciał tej pozycji, ale bez konieczności poddania się. Chciałem czci, ale bez posłuszeństwa. I ten schemat powtarza się do dziś. Duma zawsze szepcze, zasługujesz na więcej. On nie szuka tylko uwagi, on chce autorytetu, a gdy ktoś rodzi się z talentem, może to być niebezpieczne. A może teraz zadajesz sobie to samo pytanie, którego wielu unika. Jeśli Bóg wiedział, że Lucyfer upadnie, dlaczego stworzył go z taką mocą, pięknem i muzykalnością? To pytanie pozostaje w powietrzu. Na to pytanie jeszcze nie odpowiemy, ponieważ stanowi ono tło dla wszystkiego, czego jeszcze nie odkryliśmy. Ale chcę, żebyście się nad tym zastanowili. Istota stworzona, by odzwierciedlać chwałę Boga, teraz pała zazdrością.
Miał przewodzić dźwiękom niebios, ale wolał spróbować je ukraść. I to był punkt zwrotny. Tutaj narodził się bunt. Tutaj muzyka ulega zniekształceniu. Co więcej, poznajemy tu trudną prawdę. Nie każdy dar pozostaje wierny swemu dawcy. Nie każdy dźwięk, który porusza duszę, pochodzi z Ducha Bożego. Więc pojawia się kolejne pytanie. Co się dzieje, gdy ta muzyczna moc pogrąża się w ciemności? Co wróg robi z dźwiękiem, który został stworzony, by go przenosić? O tym opowiemy w następnej części. A to, co będzie dalej, może cię zaskoczyć. Ponieważ wróg nie porzucił muzyki, przekształcił to w system, a większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że już znajduje się pod jego wpływem. Pomyśl ze mną. Jeśli Lucyfer został rzeczywiście stworzony z muzyką wpisaną w jego istotę, jeśli był dostrojony do dźwięku, harmonii i czci, co stanie się z tym darem po jego upadku? Czy traci ten dar? Czy znika? Czy on to zniekształca? Pozostawmy to pytanie na chwilę, ponieważ to wszystko zmienia. Mamy skłonność wyobrażać sobie, że szatan działa jedynie za pomocą strachu, przemocy, cierpienia. A co jeśli twoją najpotężniejszą bronią nie jest strach? A co jeśli to coś pięknego, coś artystycznego, wzruszającego? A co jeśli to jest muzyka? Muzyka nie puka do drzwi, wchodzi przez tylne drzwi. I to właśnie sprawia, że jest on tak potężny i tak niebezpieczny w nieodpowiednich rękach. Bo jeśli Lucyfer został stworzony po to, by przewodzić modlitwie w niebie, to doskonale wie, jak tworzyć dźwięki, które poruszają duszę. Dopiero teraz, zamiast używać muzyki, aby wznosić serca ku Bogu, używa go, by odwrócić serca od Niego. A teraz powiedz mi jedną rzecz. Czy słyszałeś kiedyś piosenkę, która brzmiała cudownie, ale w głębi duszy czułeś, że coś jest nie tak? Czy słyszałeś kiedyś piosenkę, która była technicznie doskonała, wpadający w ucho rytm, uderzający rytm, potężny głos, ale coś wydawało się nie tak? Teksty piosenek wychwalały cielesne pożądania, sławiły pychę i normalizowały grzech. A co jest najstraszniejsze? Mimo wszystko chciałeś słuchać dalej. Dlaczego? Ponieważ muzyka przemawia do najgłębszych części naszego jestestwa. Dziś szatan nie przewodzi już chórom anielskim przed tronem Boga. Teraz przewodzi listom przebojów, platformom streamingowym i playlistom, które ludzie noszą w kieszeniach, a wpływ tego jest ogromny. Kiedy muzyka staje się kultem ego, kiedy teksty piosenek stają się pochwałami grzechu, a gdy artyści stają się idolami, szatan nie potrzebuje rogów, żeby działać. Pamiętaj, muzyka sama w sobie nie jest zła, ale duch, który za tym stoi, robi całą różnicę. Strategia szatana nie zawsze polega na szokowaniu. Czasami wystarczy po prostu przyzwyczaić się do tego stopniowo. Nie zawsze ryczy, czasami szepcze. A teraz chwila refleksji. Jaki rodzaj muzyki ukształtował twoje myśli? Jaki duch kryje się za piosenkami, które wypełniają twój pokój, twoje słuchawki, twój umysł? Oto punkt zwrotny. Nie cała muzyka jest zła, ale również nie cała muzyka jest neutralna. Tu właśnie pojawia się rozeznanie, ponieważ każda piosenka niesie ze sobą ducha. Niektóre budzą pożądanie, inni karmią dumę, niektóre wywołują gniew, a wiele z nich wciąga cię z powrotem w te same grzechy, od których próbujesz się uwolnić. Czy uważasz, że to przypadek? A może byłaby to strategia duchowa? A oto najstraszniejszy szczegół. Wielu współczesnych ludzi znajduje naukę bardziej dzięki muzyce niż Słowu Bożemu. Zapamiętują teksty piosenek szybciej niż całe zwrotki. Na koncercie są bardziej wzruszeni niż na mszy kościelnej, a szatan jest z tego całkowicie zadowolony, bo jeśli nie otrzyma swojej duszy, będzie zadowolony z twojej uwagi, a gdy już ją zdobędzie, jej serce będzie o kilka uderzeń dalej. Więc za każdym razem, gdy usłyszysz jakąś piosenkę, zadawaj sobie jedno pytanie. Czy to mnie przybliża do Boga, czy też sprawia, że czuję się bardziej komfortowo bez Niego? To proste pytanie może oszczędzić nam lat duchowych szkód, ponieważ to, co będzie dalej, jest poważne. Muzyka odegra kluczową rolę w wielkim oszustwie czasów końca. Owszem, będzie oddawanie czci, ale nie będzie to prawdziwe oddawanie czci. To będzie coś, co będzie wydawało się święte, co zabrzmi potężnie, ale będzie oparte na emocjach, a nie na prawdzie. A jeśli szatan kiedyś prowadził niebiańską cześć, możesz być pewien, że on dokładnie wie, jak to sfingować. To jest następna pętla i opowiemy o niej w następnej części. Ale najpierw przyjrzyjmy się temu, co jest w objawieniu 5. Nie widzimy chaosu, strachu ani porażki. Widzimy prawdziwe wielbienie. Tym razem muzyka, która się rozbrzmiewa, nie pochodzi od wroga. Pochodzi od ludzi odkupionych, ludzi takich jak ty i ja. Pomyśl o tym. Istota, która kiedyś przewodziła niebiańskim dźwiękom, została obalona, ale Bóg nie pozostawił ołtarza pustego. Dał je tym, których odkupił. To coś o tobie mówi. Nie zostałeś tylko zbawiony od grzechu. Zostałeś uratowany dla czegoś większego. Rodzi się nowy kult, któremu nie przewodzi już Lucyfer. Na jej czele stoją ci, których próbował zniszczyć. Innymi słowy, my. A teraz spersonalizujmy to.
Jeśli szatan został rzeczywiście stworzony z muzyką w swej istocie, jeśli kiedykolwiek stał przed tronem i głosił chwałę w niebie, a jeśli teraz wykorzysta te same wpływy, aby korumpować, dezorientować i kontrolować, co to teraz dla ciebie oznacza? Nie rozmawiajmy tylko o teologii. Porozmawiajmy o tym, co odtwarzasz w swoich słuchawkach, co gra w twoim samochodzie, tego, co odbija się echem w twoim domu. Ponieważ prawda jest taka, dźwięk cały czas nas kształtuje. Możesz nawet nie zdawać sobie z tego sprawy w danym momencie, muzyka jest jednak jednym z najpotężniejszych narzędzi wpływania na życie. Wtedy myślisz, ale to tylko piosenka, gdzie tu problem? Zatrzymaj się. Właśnie tego chce od ciebie wróg. Jeśli uda mu się sprawić, że przestaniesz krytycznie myśleć o tym, co słyszysz, jeśli rozśmiesza cię tekstami, które powinny cię wzruszyć, jeśli sprawi, że będziesz śpiewał razem z grzechem, wygrywa, nawet nie ruszając palcem. Oto wyzwanie. Przeprowadź rzetelną analizę muzyki, której słuchasz w swoim życiu. Zadaj sobie pytanie, czego ta piosenka uczy mnie pragnąć? Czy przybliża mnie do obecności Boga? Czy powoli oddala mnie od Niego? Ponieważ muzyka nigdy nie jest neutralna. Albo wzmacnia twojego ducha, albo stopniowo go osłabia. I większość ludzi zdaje sobie sprawę dopiero, kiedy jesteś już daleko od miejsca, w którym zacząłeś. Dlatego to jest takie ważne. Nie chodzi o gust muzyczny, chodzi o walkę duchową. A szatan nie czeka na pozwolenie. On już gra. Już w melodiach kłamstwa, ciemność w rytmach i duma ze słów piosenki. Jesteś już w stanie wojny. Tak, sam fakt słuchania muzyki w dzisiejszych czasach stawia nas w centrum duchowej walki. A może nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Ale odpowiedź istnieje i to wszystko. Bo jeśli chodzi o muzykę, istnieją tylko dwie możliwe ścieżki. Piosenka może przybliżyć twoją duszę do Boga. Inny zabiera cię. Czasami w ciszy, po trochu. Innym razem siłą i bezczelnie. A co jest najgłębsze ze wszystkich, większość ludzi nawet nie wie, kto śpiewa. Zanim pójdziemy dalej, chcę zasiać w twoim sercu pewną prawdę. Nie każda muzyka, która dobrze brzmi, jest dobra dla duszy. Nie każda modlitwa zaczyna się od gry na gitarze czy keyboardzie. Czasami oddawanie czci jest ciszą i poddaniem się. A czasami bunt przychodzi ukryty pod postacią chwytliwego refrenu. Oto, o czym wielu zapomina, muzyka nigdy nie jest neutralna. Zawsze niesie ze sobą jakieś przesłanie.
Zawsze buduje duchową atmosferę. Prawdą jest, że za każdym rytmem toczy się niewidzialna walka. Listy odtwarzania, które utworzyłeś, artyści, których obserwujesz, litery, które znasz na pamięć, nie są tylko tłem, kształtują twój umysł. I tu pojawia się napięcie. Zostałeś stworzony, aby odzwierciedlać chwałę Boga, ale Lucyfer, który kiedyś odzwierciedlał tę samą chwałę, dziś próbuje odzyskać ją za pomocą muzyki, jedna litera naraz. Zagłębmy się w temat. Wyobraź sobie, że w tej chwili odtwarzane są dwie piosenki na świecie. Jedno jest pełne czci, prawdy i światła. Drugi rodzaj skrywa w sobie blichtr, sławę i zaraźliwe rytmy, ale jest wypełniony buntem. A oto niespodzianka. Obydwa są piękne, obydwa są potężne, obydwa grają na emocjach, ale tylko jedna z nich prowadzi cię do obecności Boga. A ten drugi? To pułapka otulona melodią. A jeśli nie masz rozeznania, skończysz śpiewając rzeczy, z którymi nigdy się nie zgadzasz. Gdyby ktoś wypowiedział te słowa na głos. W tym tkwi niebezpieczeństwo. Teraz bądźcie czujni. Zbliżamy się do czasu duchowej przemiany. Kiedy zaczynasz dostrzegać duchową zmianę kryjącą się za muzyką, coś się dzieje. Zaczyna się zauważać, że pewne piosenki rozpalają duszę, podczas gdy inni pozostawiają cię suchym w środku. Pewne rytmy przynoszą spokój, inne wywołują pobudzenie, niepokój, gniew. Niektóre teksty piosenek brzmią jak teksty uwielbieniowe, nawet jeśli nie są klasyfikowane jako gospel. A poznajesz, z jakiego królestwa pochodzą, po tym, co w tobie budzą. Muzyka nie dociera tylko do uszu. Ona dyscyplinuje swoje pragnienia, trenuje swoje serce. I dlatego szatan nadal posługuje się muzyką, ponieważ nie potrzebuje, abyś otwarcie zaprzeczał istnieniu Boga. On po prostu chce, żebyś przestał go czcić, a niewłaściwie wykorzystana muzyka czyni to w ciszy. Teraz pozwólcie, że pokażę wam coś proroczego. W Księdze Objawienia znajdujemy końcowy moment, w którym śpiewana jest nowa pieśń, piosenka, której nikt inny nie może się nauczyć, z wyjątkiem tych, którzy byli wierni barankowi. Dlaczego? Ponieważ pieśń, którą dziś śpiewasz, kształtuje serce, które zabierzesz ze sobą do wieczności. Oto więc najważniejsze pytanie ze wszystkich. Jesteś szkolony do tej nowej piosenki, a może rozprasza cię to, co napisał wróg?